Cześć, witajcie na kanale GiT, dzisiaj z Wami Jadson.
I Burzyk, cześć.
Sprawdzimy kolejną nowość od Tronsmarta, tym razem będzie to Tronsmart Trip, czyli głośnik do podróży.
W kolorze szarym, tak jak nasza stylizacja.
Pudełko zwykłe, jeśli chodzi o Tronsmarta, wizualizacja, najważniejsze informacje, w środku oczywiście głośnik, no i oczywiście stosowna papierologia, czyli instrukcja obsługi, karta gwarancyjna, kabelki, kabelek jack-jack do połączenia przewodowego, no i kabelek do ładowania USB, USB typu C, czyli absolutny standard, jeśli chodzi o głośniki na chwilę obecną. Zanim przejdziemy do wyglądu, zacznijmy od specyfikacji. Wymiary naszego głośnika to 169,5 na 81 na 47 mm, waga 328 gramów.
Leciutki.
Tak więc dość lekki, prawie 17 cm.
That's what she said.
<laughs> Zabrzmiało to dwuznacznie. Dobra, wracamy. Absolutnie wymaszcie to z pamięci. Dostępny w kilku wersjach kolorystycznych mamy blue, black, grey, red, orange and camouflage. Nasz jest chyba właśnie ten camouflage.
Nie, nasz jest grey.
Grey, ok.
<laughs>
<laughs>
Niebezpiecznie tutaj krążysz dzisiaj językowo.
Kodeki SBC, Bluetooth 5.3, zasięg okolice 20 metrów. Oczywiście będzie miało na to wpływ, czy jesteśmy na otwartej przestrzeni, czy jakieś ściany między nami a głośnikiem. Maksymalna moc 10 W, odporność IPX7, tak więc powinien bez problemu się zanurzyć i nie powinno się z nim nic stać. Czas ładowania do pełna 3 godzinki, natomiast czas odtwarzania w okolicach 50% baterii to 20 godzin, tak więc stosunek czasu ładowania do głośności.
50% głośności.
Stosunek czasu ładowania do czasu odtwarzania jak najbardziej na plus. Pasmo przenoszenia od 20 Hz do 20 kHz, czyli jak większość producentów podaje w specyfikacji, tak więc oczywiście trzeba brać to z przymrużeniem oka delikatnym.
No.
No i najważniejsza rzecz, sprawdziliśmy maksymalną głośność tego głośnika przed testami. W naszym teście osiągnął 93 dB, więc jak na taki niewielki głośnik jest dość głośny.
No i wspiera asystentów w razie, gdyby ktoś chciał, można porozmawiać, czy to z Siri, czy to z Google, czy to pewnie z Alexą również.
Dokładnie. Specyfikacja i zestaw za nami. Warto skupić się na wyglądzie, bo głośnik jest naprawdę bardzo ładny. W moim osobistym odczuciu jest to chyba najładniejszy głośnik Tronsmarta, jaki ostatnio mieliśmy. A to oczywiście za sprawą tego, że jest inny niż te wszystkie Tronsmarty, które dotychczas do nas przyjeżdżały. Jest taki bardziej JBL-owy i to wchodzący w JBL-a GO 3.
To jest GO 3 w wersji jamnik.
W wersji jamnik, ale oczywiście ta fakturka znana w większości z JBL-i czy tam z niektórych Tronsmartów, gdzie ona była wykorzystywana chociażby w T6 Upgraded Edition, on też był okrągły, ale obszyty podobną fakturką.
Możliwe.
Na froncie logo Tronsmart, takie gumowane, oczywiście dostosowane do wersji kolorystycznej głośnika.
Bardzo duże logo. No to chyba jednak plastik.
A być może z taką domieszką.
Jakieś takie tworzywo.
Na górze mamy panel do zarządzania głośnikiem, czyli wszystkie przyciski, włącznik, Bluetooth, minus plus do podgłaszania, przewijania utworów, play, pauza.
I też są z tego tworzywa.
Na boczku znajdziemy,
Taką samą szlufkę jak w GO 3.
jak w GO 3 dokładnie. Ona nie jest wyjmowalna, tak więc zapinamy pod karabinczyk i możemy iść na wyprawę, jak sama nazwa wskazuje. Z drugiej strony znajdujemy zaślepkę, spod zaślepki przebija dioda informująca o tym, że głośnik jest sparowany, a pod zaślepką mamy gniazda. Gniazdo do ładowania typu C, no i oczywiście jacka, stosowne kabelki mamy dołączone w zestawie, bez karty pamięci.
Bez karty pamięci. To zaskakujące.
Na spodzie dwie gumowane nóżki, no i już tu widać łączenie tej fakturki. Gdzieś ostatnio mieliśmy jakiś głośnik, a wiem, SETI. W SETI było to lepiej zrobione, jeśli chodzi o połączenie, bo tu jest tak bardziej ściśnięty ten materiał, a tu taka jest ta faktycznie różnica dość, dość duża, a tam była taka fajna ciemna listewka łącząca ten materiał, więc wyglądało to zdecydowanie lepiej, aniżeli w tym Tronsmarcie.
Widać mocno szparę.
No ale co, warto by było go posłuchać, bo wiemy praktycznie o nim wszystko, oprócz tego, jak gra. To przechodzimy do odsłuchu. Zaczniemy oczywiście od naszego utworu, czyli Gloria Tells. Głośnik kierunkowy.
Bardzo.
What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me, I was so caught up when you happened to me. Make it undone, 'cause my heart is breaking. What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me, what you did to me, what you did to me, what you did. Oh, I can't believe that anyone could make me feel this way. No, I can't believe I would let you get away with this. Oh, yeah. So don't you worry like that. You're not excuse to come back. Heads underwater.
Nie ma różnicy.
Yeah, don't you hurt me like that. I'm ready for your.
Coś rockowego.
All I ever wanted was you, but you left me alone inside these empty, broken walls. And I can't see it clearly, but it's obvious. I know that you left me alone inside this empty, broken hall. And now you be the reason why my Soul is tainted. Somebody help me, 'cause I'm feeling trapped and I don't know what to do. There's no one to save me from this hurt I feel deep within my bones.
And did you ever think of me and see the things I did?
Astral Projection. No i jeszcze chwilkę. Nie byłbym sobą, jakbym tego nie puścił, będąc z tobą. No i dobrze, włączę coś w tle. Wydaje mi się, że wystarczy.
Tak, ja bym proponował, żebyśmy tu podsumowali tylko tę część studyjną, a potem jeszcze wyjdźmy na zewnątrz, bo te głośniki Tronsmarta ostatnio pokazują, że lepiej brzmią na dworze i tam byśmy dograli chwilę zachlapania i finalne podsumowanie.
Ok, nie widzę żadnego problemu. Jeśli chodzi o studio, no to Wiadomo, tak jak mówiliśmy w specyfikacji, na pasmo przenoszenia trzeba je brać z przymrużeniem oka, no bo nie ma tu za wiele niskich tonów. Jest to oczywiście gdzieś tam typowo w basowej piosence, ona gdzieś tam się daje się usłyszeć, natomiast w takich przeciętnych piosenkach, no gdzieś te niskie tony, ten bas nam odlatuje, zostają średnie i wysokie. Najwięcej mamy tych wysokich, o czym również świadczy to, że jest to dość głośny głośnik 94 dB w takim niewielkim głośniku, no to jednak daje o sobie znać. Na maksymalnej głośności jest przeciętnie, gdzieś tam na połowie oczywiście musimy mieć na uwadze, że tych niskich tonów nam zbraknie, więc do takiego typowo radyjnego słuchania muzyki wystarczy. No ale też trzeba brać go przez pryzmat ceny. Nie jest to drogi głośnik, on w normalnej cenie kosztuje 120 zł, w tym momencie na Geekbuying kosztuje 80, a non-stop go widzę na Shopee, bo mi się wyświetla w cenie niecałych 69 zł, więc jeśli mielibyśmy patrzeć przez pryzmat ceny, no to jak najbardziej ok. Patrząc na wygląd, na te możliwości dźwiękowe, no to jak za niecałe 70 zł jest ok, ale jeśli miałbym zapłacić za niego 120, no to byłoby mi troszeczkę szkoda.
No to prawda, na szczęście jest bardzo przenośny. Jeśli przetrwa test wody, jeszcze może nie zatonie przy okazji, to właśnie miałem samo mówić, jaką omawiałeś, że ona nie wygląda na zbyt pewną, więc może po prostu zaczniemy od jakiegoś zachlapania go wodą tak delikatnego.
To zaślepka, kurczę, nie mu...
No zobaczymy. W każdym razie w domu za 70 zł ok, no natomiast za 120, tak jak mówisz, to spodziewalibyśmy się lepszej jakości dźwięku. To bez dwóch zdań, ale może uratuje go mobilność i zachowanie na dworze, bo teoretycznie do tego jest stworzony.
A my wychodzimy na dwór. Wyszliśmy na dwór sprawdzić, jak Trip będzie sobie dawał radę na dworze. Zaczniemy oczywiście od stołu, frontem do Was, Astral Projection, przewiniemy.
Frontem i do ciebie i do nas, bo jesteśmy z obu stron.
A no tak, bo Ty też jesteś. Szybko skoczymy na Gloria Tells.
So don't you worry like that. You're not excuse to come back. Heads underwater. Yeah, don't you hurry like that. I'm ready for your attack. Heads underwater.
Wydaje mi się, że starczy. No i muszę przyznać, że zaskoczył mnie pozytywnie. Zdecydowanie lepiej brzmi na dworze, na tym stole, aniżeli na naszym studyjnym stole. Tak więc i tego basiku trochę się pojawiło. Tak więc no, jestem pozytywnie zaskoczony. Niespełna 70 zł za ten głośnik. No wiadomo, że kurczę, no duży, duży wpływ ma też powierzchnia, na jakiej stoi. Ten stół jest troszeczkę bardziej stabilny, troszeczkę grubszy, aniżeli ten, który znajduje się u nas w studio, więc może to być również jego zasługa.
Grubszy.
Mimo wszystko tu podoba mi się zdecydowanie bardziej. Trochę tego basu pokazał, którego zdecydowanie w studio praktycznie nie było. Nie wiem, jaka jest twoja opinia na ten temat.
Tak, dlatego Cię zapraszałem na dwór, bo ja wiedziałem, Tronsmart wszystkie głośniki, które robi z myślą o outdoorowym zastosowaniu, to faktycznie one na dworze po prostu grają nieco lepiej. No i zaraz się przekonamy, czy pływa, czy lipka lubi pływać.
Zaślepka do mnie nie przemawia, nie wygląda, jakby miała IPX 7, bardziej coś w stylu IPX 6, gdzie tam tylko jakiekolwiek zachlapania, no ale teoretycznie ma IPX 7, no to trzeba to sprawdzić. Włączymy sobie Big Bad Santa.
Robimy to po to, żebyście wy nie musieli.
Ładny byłeś, mam nadzieję, że się nie popsujesz. Głośnik pływa oczywiście przetwornikami do dołu.
<laughs>
No, przepraszam, przewinąłem.
To trzeba mieć kalectwo jednak.
Efekty chciałem zrobić.
No dobrze, dobrze, ale nie przewijać piosenki. Dobra, dawaj, bo one pewnie na pół godziny to nie są stworzone.
O dziwo nawet za bardzo jakość dźwięku mu się nie zmieniła.
17 centymetrów.
To mnie zaskoczyło. Jeszcze włączymy sobie. No, nawet nie bardzo zmieniła się jakość dźwięku. Zaraz zobaczymy, czy woda się nie dostała pod zaślepkę.
Może lepiej zobacz to później, bo jak otworzysz, to teraz się dostanie. <laughs>
Ale pod maskownicą na pewno jest troszeczkę wody, więc trzeba będzie ją wytrząsnąć. Jeśli będzie w dalszym ciągu grał, No to muszę zwrócić mu honor i uwierzyć w te takie mniejsze zaślepki, aniżeli mocarne, jak chociażby w Tronsmarcie Groove 2, bo tam była zdecydowanie większa zaślepka, no i z jednym był problem. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Niespełna 70 zł Tronsmart Trip. Naprawdę ciekawa propozycja, przede wszystkim bardzo ładna propozycja, tak więc jeśli chcielibyśmy podarować komuś taki głośnik w prezencie do takiego codziennego słuchania muzyki gdzieś tam w tle, jak najbardziej polecam, czy nawet dla siebie coś takiego kupić. Dostępny bodajże w 5 czy 6 wersjach kolorystycznych, naprawdę spoko wygląda.
Pokaż, jak wygląda w tylnej kieszeni. No ale to musisz odwrócić do mnie.
Na moim obwisłym zadzie?
No to trzymaj spodnie. Ale głębiej wejdzie, nie wejdzie? A jak bas masuje dupkę?
Ale jest... Nie ma, nie ma.
Nie ma.
Mogłem to zrobić, zanim był mokry, bo teraz mam dupę mokrą. <laughs> To był głupi pomysł. Ale dobra.
Słyniemy z głupich pomysłów.
Dobra. Wycieram go i patrzę, zaglądam pod... Sucho! Sucho, panie Danielu.
Odwróć do mnie troszeczkę, ja sobie wyceluję, tylko odwróć do mnie. Nie musisz podchodzić. No tak, wygląda.
Ta kropelka, która się pojawiła, to teraz. Tak więc a propos otwierania zaślepki, czyli spełniła swoje zadanie. A naprawdę nie wygląda na taką, która by spełniła to zadanie.
Gdyby się okazało, że coś się z nim stanie, nie będzie działało, szukajcie info dokładnie.
Przypniemy komentarz.
Na ten moment wygląda wszystko prawidłowo. Ale cieknie już, widzę, z materiału tamto miejsce.
Tak, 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 bo jest przechylony pod kątem, tak więc musi troszeczkę obsechnąć, wyschnąć, wyschnąć. Tak będzie ładnie. Nie będę używał innych słów, powiem wyschnąć. A dzisiaj z wami Adson i Tronsmart Trip, którego położymy na słońcu, żeby wyschnął.
I burzyk.
Do zobaczenia w następnych materiałach, moi drodzy.
Do grona.
Tronsmartów.
Tu jest ich solarium. Nie działa, działa, na razie działa i na razie działa.
Działa i działa. Ten chyba najlepiej zwodował. Ma najmniejszą zaślepkę, chyba najlepiej wypadł. To by tak było dalej, jak wyschnie.